Dzień dobry, naszym gościem jest Tomasz Andrukiewicz, prezydent Ełku. Witamy.
Dzień dobry.
Naszą rozmowę rozpoczniemy od tematu bardzo aktualnego. Trwa właśnie egzamin ósmoklasisty.
Tak, dzisiaj rozpoczęły się egzaminy, w których uczestniczą ósmoklasiści. 620 ełckich ósmoklasistów przystąpiło do egzaminu. Polski dzisiaj, jutro matematyka, w czwartek język obcy. Wszystkim ełckim ósmoklasistom życzę powodzenia, połamania piór, rodzicom dużo cierpliwości. Dodam, że egzamin ósmoklasisty jest obowiązkowy. Przystąpienie do niego jest jednym z warunków ukończenia szkoły podstawowej, ale to, co jest istotne, tego egzaminu nie można nie zdać. Po prostu otrzymuje się określoną liczbę punktów. Nie ma punktu poziomu zdawalności, natomiast oczywiście wynik egzaminu jest jednym z kryteriów rekrutacji do szkoły ponadpodstawowej. Trzymamy kciuki, życzymy powodzenia dzisiaj, jutro i pojutrze.
Zmieniamy temat. Bezpłatne badania USG dla dzieci w ramach programu Nie nowotworom u dzieci.
Już od wielu lat realizujemy liczne akcje na rzecz zdrowia mieszkańców naszego miasta, dzieci, młodzieży, seniorów. Ostatnio mieliśmy Festiwal Zdrowia, w czasie którego można było zrealizować szereg badań. Dzisiaj chcę zaprosić wraz z Urzędem Miasta oraz Fundacją Ronalda McDonalda we współpracy z partnerami lokalnymi na bezpłatne badania USG dzieci w wieku od 9 miesiąca do 6 roku życia. Dzieci, które są zameldowane na terenie Ełku. Najbliższa edycja programu Nie nowotworom u dzieci odbędzie się 21 i 22 maja na placu za amfiteatrem Ełckiego Centrum Kultury przy ulicy Nadjeziornej. Zazwyczaj odbywało się to przy Urzędzie Miasta, ale mamy remont. Jak zapisać się na badania? Aby zapisać dziecko na badania, należy zadzwonić pod numer kierunkowy 87 732 62 28 lub 732 62 64 14 i 15 maja, czyli 14 i 15 maja od godziny 16 do 18 można zadzwonić i zapisać dziecko na badania, a same badania odbędą się 21 i 22 maja. Liczba miejsc jest ograniczona, o zapisach będzie decydowała kolejność zgłoszeń. Dodam, że te badania robimy od wielu lat. Są one bardzo ważne, bardzo potrzebne. Robimy je we współpracy z partnerami, je finansujemy, a współfinansującym jest także restauracja McDonald's Dariusz Kupiec z Ełku. Dziękujemy za udział w tym partnerstwie i zapraszamy do skorzystania z możliwości przebadania dzieci.
Dobre informacje płyną z Ministerstwa Edukacji Narodowej. Szkoły, w tym ełckie, dostają pracownie.
Dokładnie tak. 100 tysięcy sal lekcyjnych Wyposażonych w salę do zdalnej nauki, a także 16 tysięcy pracowni sztucznej inteligencji trafi do podstawowych szkół i szkół ponadpodstawowych. Ministerstwo Edukacji Narodowej opublikowało listę szkół, placówek, którym zostanie udzielone wsparcie w ramach tych działań. Na liście znalazły się ełckie szkoły, zatem jedynka, dwójka, czwórka, zespół szkół sportowych, piątka, siódemka, dziewiątka otrzymają takie zestawy do nauki zdalnej oraz pracownie sztucznej inteligencji. My cieszymy się, ponieważ zależy nam na tym, żeby nasze placówki były wyposażone w dobry sprzęt, urządzenia dające możliwość dzieciom i młodzieży jak najlepszego rozwoju, a nauczycielom oczywiście możliwość dobrego nauczania.
Maj, czerwiec to miesiące, w których w Ełku obchodzone są Ełckie Dni Rodziny. W tym roku jakie hasło?
Rodzina sercem Ełku. W ramach wspomnianych działań, obchodów jednostki miejskie, nasze instytucje, stowarzyszenia, fundacje, szkoły, przedszkola, żłobki przygotowały cykl wydarzeń, które staramy się koordynować. Mają one promować wartości prorodzinne, podkreślać istotę rodziny w życiu każdego człowieka. W ramach tych obchodów Dni Rodziny, które trwają od 15 maja do 15 czerwca, odbędzie się 185 wydarzeń. Będą to festyny na naszych osiedlach, przedszkolach, żłobkach, warsztaty, jarmarki, działania profilaktyczne, zawody, aktywności ruchowe. Będzie popularyzowana idea trzeźwości i zachęcam do udziału w tych wydarzeniach. Pełny kalendarz znajduje się na stronach miasta, ale już mogę zapowiedzieć kilka istotnych wydarzeń. 20 maja festyn rodzinny na osiedlu Konieczki od 17 do 19, to jest wtorek. 23 maja w piątek festyn na Północy 2 przy Bajorku od 17 do 19. 14 czerwca jubileusz pożycia małżeńskiego, 50 lat pożycia małżeńskiego. I 15 czerwca festyn rodzinny przy wieży Ciśnień, ale także 31 maja jarmark jubileuszowy i jarmark z okazji Dnia Dziecka na placu Jana Pawła II. Tych wydarzeń jest bardzo wiele. Zachęcam do skorzystania z tych możliwości. Na tych wydarzeniach to także możliwość skorzystania z badań, z urządzeń, które przygotowaliśmy dla dzieci, uczestniczenia w konkursach i innych wydarzeniach.
Wkrótce Ełk będzie gospodarzem ogólnopolskiej konferencji Zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży.
Dokładnie tak. W ostatnim czasie publikowaliśmy, również i Radio 5 publikowało wyniki badań, które dotyczyły uzależnień cyfrowych, przyzwyczajeń dzieci i młodzieży w wieku w szóstej, siódmej, ósmej klasy. Ostatnio prezentowaliśmy to też publicznie, ten raport, a w ślad za tym cieszę się, że będzie w Ełku kolejne ważne wydarzenie poświęcone zdrowiu psychicznemu dzieci i młodzieży. Wyższa Szkoła Gospodarki w Bydgoszczy, Zespół Szkół numer 1, czyli Śniadecki, Mazurski Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli organizują konferencję Zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży. Ta konferencja będzie miała miejsce 29 maja w auli Zespołu Szkół numer 1, czyli w Śniadeckim. Konferencja dedykowana jest, skierowana do dyrektorów szkół i placówek oświatowych, ale także pedagogów, nauczycieli, psychologów, studentów, ale również rodziców oraz wszystkich zainteresowanych wsparciem zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Można zapisać się na tę konferencję, w czasie której będzie mowa o roli i szkoły, i poradni psychologicznej, o rozpoznawaniu i reagowaniu na depresję, lęki. Udział w konferencji jest bezpłatny, każdy uczestnik otrzyma zaświadczenie, a rejestracja odbywa się poprzez formularz online. Objąłem również patronatem tę konferencję i zachęcam do uczestnictwa. Zapisy poprzez formularz, o którym już wspominałem, dostępny na stronie na pewno i miasta, i na stronie Mazurskiego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli i Śniadeckiego.
W niedzielę wybory prezydenckie. Teraz ważna informacja na temat zaświadczenia do głosowania poza miejscem zamieszkania.
Tak, w niedzielę odbędą się wybory na Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Zachęcam do udziału w tych wyborach. Wiemy jednak, że często wyruszamy w weekend w różne miejsca, dlatego też zachęcam do skorzystania z możliwości wypełnienia wniosku pobrania zaświadczenia, które da możliwość głosowania w różnych częściach Polski, w różnych lokalach. Zaświadczenie o prawie do głosowania to dokument, który pozwoli oddać głos w dowolnym lokalu. Aby otrzymać takie zaświadczenie, wystarczy odwiedzić Urząd Miasta i wypełnić wniosek. Urzędnicy pomogą we wszystkich tych wypełnieniu tych formularzy. Warto wziąć ze sobą, czy warto, trzeba pamiętać o tym, żeby mieć ze sobą dokument tożsamości, dowód osobisty, e-dowód lub paszport. Sprawę można załatwić w referacie spraw obywatelskich w naszym urzędzie. Taką możliwość daje też aplikacja, mówię tutaj o złożeniu wniosku mObywatel. Czasu niewiele zostało, bo do czwartku 15 maja. A 18 maja wybierzemy głowę państwa, liczymy na wysoką frekwencję. Zachęcam do głosowania i pokażmy, że zależy nam na naszym kraju. Głosujemy na 100%, a póki co udajemy się po zaświadczenie.
A w dniach 17-18 maja po raz kolejny na Jeziorze Ełckim rozegrane zostaną Mistrzostwa Polski Baltic Cup skuterów wodnych.
17-18 maja na Jeziorze Ełckim, tak, rozegrane zostaną Mistrzostwa Polski Baltic Cup skuterów wodnych. Tegoroczny kalendarz Mistrzostw Polski zakłada rozegranie takich 7 rund. Wiem, że już jedna się, w zasadzie 5 już się odbyło. My jesteśmy, przepraszam. Druga runda zostanie rozegrana właśnie na Jeziorze Ełckim. Będą jeszcze kolejne. Ełk będą reprezentować ełccy rajderzy z Black Shadows Power Team Ełk na czele z Andrzejem Wiśniewskim, który jest numerem 1 światowego rankingu, członkiem kadry narodowej. Te wydarzenia, te imprezy mistrzowskie w sporcie motorowodnym, w skuterach wodnych, narciarstwie wodnym i wakeboardingu są widowiskowe. Zapraszamy kibiców do tego, żeby kibicować naszym zawodnikom.
Zapraszamy również do Muzeum Historycznego w Ełku. 17 maja Europejska Noc Muzeów. Jakie atrakcje przygotowano?
Pragnę serdecznie zaprosić na tę Noc Muzeów od 17:30 do 22:30 w naszym Muzeum Historycznym. Sporo atrakcji. Podczas Nocy Muzeów odbędzie się promocja publikacji Księga Jubileusza z okazji 500-lecia miasta Ełk League. Została przetłumaczona i wydana z komentarzem. Księga Jubileuszowa sprzed 100 lat. Ciekawa gratka dla miłośników historii. Również w czasie Nocy Muzeów pokażemy nabytki Muzeum Historycznego, ale także nabytki Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego. Będzie zwiedzanie z przewodnikiem ekspozycji Kareta Plauka. W Ełk od początku to jest wystawa, którą będzie można też odwiedzić. Będzie przewodnik. Potem będzie też kolej na Ełk, wagony ekspozycyjne, stanowisko historyczno-edukacyjne Ełk przez epoki. Będzie też można wziąć udział w grze terenowej Misja Ełk, zostań strażnikiem historii. Zachęcam do przyjścia. Będą także atrakcje dla dzieci. Pan Ciuchcia, balony, inne atrakcje, na to zapraszam bardzo serdecznie. O godzinie 20 odbędzie się 30 odbędzie się także koncert uczniów Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych na scenie plenerowej. A o godzinie 21:30 koncert Marcina Pyciaka, na to serdecznie zapraszam.
Rowerowe 600-lecie Ełku. Rajd rowerowy szlakiem mazurskich legend i opowieści. To wydarzenie 25 maja.
Tak, bardzo ciekawe wydarzenie, ciekawy rajd. Nasze Centrum Edukacji Ekologicznej zaprasza na pierwszy w tym sezonie wyjazdowy rajd rowerowy połączony z obchodami 600-lecia Ełku.
Rajd rowerowy prowadził będzie szlakiem mazurskich legend i opowieści. Prowadzącą rajd będzie Olga Milewska, instruktor turystyki rowerowej z Towarzystwa Krajoznawstwa i Turystyki Aktywnej. 25 maja o 7:30 spotykamy się na parkingu przy Centrum Edukacji Ekologicznej. Rowery zostaną zapakowane na przyczepkę i poprowadzony zostanie rajd trasą Pozezdrze, Piłaki Wielkie, Rezerwat Przyrody Piłackie Wzgórza, Kuty, Kruklanki, łącznie 35 km rowerowej przejażdżki. Miejsca, oczywiście ilość miejsc ograniczona, decyduje pierwszeństwo zgłoszeń. Serdecznie zapraszam. Dodam, że oczywiście rowerowych wydarzeń będzie znacznie więcej. Już 1 czerwca ruszymy z akcją Rowerowa Stolica Polski, zatem szykujcie się na ciekawe wydarzenia.
Panie prezydencie, dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.